Siemanko moi drodzy, znowu jestem na akcji, niedzielnej akcji zbierania <laughs> złomiku. Przy okazji pozdrawiam Agnieszkę, moją przyjaciółeczkę z realnego świata, i Paulinkę, która jest moją widzką. Bardzo się podobają filmy. Jeszcze się nie znamy realnie, ale kto wie, może niebawem się poznamy. Również wszystkie widzki pozdrawiam i widzów. O, kania tu rośnie. O kurczę. Dobra, idę gdzieś tam dalej się przejść. Odezwę się później. Na razie mam jedną. Odezwę się później. I nura do wody. Nura do wody, kurczę. <laughs> O nie, to nie dla mnie. To nie dla mnie zabawa. Dobra, idę, bo gdzieś tu puszki widziałem. Kurwa. Ale tempa siatka.
O, słonko wychodzi i tak falami. Raz leje, raz słonko. Taka dzisiaj zwariowana pogoda. Zmieniłem miejscówkę i widziałem troszkę dobrodziejstw. Pochodzić.
Jakby ktoś szukał grzybów w tym lesie, na pewno nie znajdzie, ale takie rzeczy i takie rzeczy, jest tego tu mnóstwo. Ta miejscówka mnie chyba już niczym nie zaskoczy. Zeszłego roku chyba tu byłem, ale tak głęboko nie chodziłem, ale tu zawsze był wysyp puszek. To mi się podoba. Raz na jakiś czas można odwiedzać to miejsce. Widzę, tam leży następna. O, jeszcze jeden żuberek. Piękna miejscówka. Cisza, spokój. Żuki. Pięknie. Tu się jeszcze kawałeczek przejdę i jadę do domu na podsumowanie i relaksuję się. Ostatni dzień weekendu, także przed jutrzejszym dniem troszkę odpocząć, bo ostatnio ciągle na wysokich obrotach, jak nie jakieś demontaże, to akcja zbierania złomu i tak w kółeczko. Także zobaczymy się na podsumowaniu. O, fajnie słoneczko mi przygrzewa. Zobaczymy się na podsumowaniu. Także heja banana. Moi drodzy, witam Was na podsumowaniu. Policzymy sobie, jeśli tylko będę potrafił. A tu mam jeszcze oczywiście puszeczki z innego wybiegu, także jedziemy na grubo z puszeczkami. Big Baga trzeba szybko zapełnić. Widzimy się zaraz na tym matematycznym liczeniu. No. Pozdrawiam pana Niezdrowie Niedzielskiego. On tam świetnie umiał liczyć te wszystkie kurwa statystyki i tak dalej. No, geniusz kurwa taki, że go wyjebali ze stanowiska. Ja dali jeszcze większą głupotę na jego miejsce, no ale dobra, widzimy się na miejsce. <laughs> Kurwa, na liczeniu, no. Także moi drodzy, rozłożyłem ten piękny chodnik puszkowy. Tu są stalowe. Polecimy najpierw od aluminiowych. Nie wiem, czy ja się tu nie pogubię. Muszę sobie to ładnie równo poukładać. Dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
2, 8, 2, 9, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9, 4, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 9, 50. 51. <laughs> Dobra, 50 puszek. To jest oczywiście stalowa, bo ją już tutaj załapałem. 50 puszek. Ładnie, coraz większe rekordy bije. Ale jak znowu ostatnio niedosyt, jeszcze bym zbierał, jeszcze bym zbierał, ale dobra. Ale dobra, jeszcze tu mamy. Ale tu już mam z innego źródła puszeczki. Także Big Bag rośnie, Big Bag rośnie. Cześć, trzymajcie się, do usłyszenia i do następnych atrakcyjnych misji.